Co robi różnicę w jakości ludzkiego życia? Co sprawia, że jedni stają się liderami, a inni podążają za innymi? Co sprawia, że jedni mają marzenia, a inni ruszają tyłek i zaczynają przebijać ścianę swoich ograniczeń, swoich przesądów, swoich przekonań itd., itd. To nie talent, to nie umiejętności. To jest cholerny głód. Głód tego, że chcę coś zrobić. Jeżeli będziesz cholernie w swoim życiu głodny, to znajdziesz odpowiedzi na dręczące cię pytania. Ten temat jest krótki i zwięzły, ale chciałem ci go dzisiaj przekazać po to, żebyś zastanowił się, czy ty jesteś w swoim życiu głodny, bo spotykam masę osób w swoim życiu, którzy chcieliby coś zrobić, pracują nad sobą, ale nie osiągają tego, czego chcą. Nie? I teraz dlaczego nie osiągasz tego, czego chcesz? Bo ty nie jesteś głodny. Głodny zwycięstwa, głodny osiągnięcia tego swojego wymarzonego celu, a cele mogą być przeróżne. Możesz chcieć spotkać ukochaną swojego życia, możesz chcesz zarobić pierwszy milion, może chcesz założyć firmę pierwszą, może chciałbyś pokonać swoje ograniczenia, przełamać swoją pewność siebie, może chciałbyś w końcu rzucić etat, a może chciałbyś uwolnić się w ogóle z tego kraju, może chciałbyś, nie wiem, podróżować, ale coś ci mówi w środku, że no nie, nie wolno, bo tam ktoś ci powiedział, nie, ktoś ci, jak byłeś mały albo nie wiem, jak dorastałeś, może kolega, koledzy mówili, że nie, no co ty, po co, nie dasz rady, to nie dla ciebie. To w ogóle zacznijmy może od tego, że ktoś nie jest tobą. To jest w ogóle podstawa podstaw. Nikt nie jest w stanie wiedzieć, do czego ty jesteś w ogóle zdolny, jakie masz predyspozycje, możliwości, a ty doskonale wiesz w sobie, jaki w tobie jest potencjał, jaka w tobie jest moc i siła. Zajrzyj w to. Nie wiem, czy to podczas kontemplacji, medytacji, podczas, nie wiem, inspirujących piosenek, inspirujących filmów, bo one poruszają nas. To nie chodzi o motywację, tylko chodzi o to, żebyś dotarł do tego wewnętrznego takiego przycisku, który jak naciskasz, to mówisz sobie, ale jestem mocny w tym, w tym czy w tym, nie? Każdy z nas ma inną rzecz. I teraz, jeżeli będziesz wciskał ten guzik i będziesz szedł za tym, jeżeli będziesz czuł ten cholerny głód, to jak Bóg mi świadkiem, ogromne rzeczy stoją przed tobą, jeżeli będziesz konsekwentnie pracował wtedy nad tym, nie? Bo to nie chodzi o to, żeby być pracowitym, robić rzeczy, których się nie lubi, zmuszać się do wszystkiego, nie? Tylko chodzi o to, żeby być głodnym tego, co naprawdę w życiu chcę. Czego ty chcesz? Zastanów się. Z tą refleksją chciałbym ci dzisiaj zostawić i pamiętaj, tu nie chodzi o twoje umiejętności, bo umiejętności możesz nabyć.
Tak? Nie chodzi o to, żebyś urodził się w nie wiadomo jakiej rodzinie, bo rodziny ma się różne. Tego się nie da przewidzieć. Chodzi o to, co ty zrobisz, co postanowisz, jaki właśnie masz ten głód, który tam krzyczy. Bo zauważ, kiedy tobie się chce jeść, to ty się nie zastanawiasz, czy tobie się chce jeść. Tak? Tylko ty idziesz i po prostu idziesz jeść. I tak samo jest z osiąganiem celów. Jeżeli masz głód osiągnięcia tego celu, to cię nie będą zastanawiać, też obchodzić opinie tego czy tamtego. Co to cię obchodzi? Ty po prostu idziesz i realizujesz swój cel, walisz po prostu raz za razem pięściami, czy tam, nie wiem, kilofem w tą ścianę, nie? I przebijasz. Może trzeba będzie 900 razy, może 1000 razy, może 2000, ale finalnie idziesz do końca i się nie zatrzymujesz, bo może będzie tak, że jak się zatrzymasz, to dzielić cię będzie od tego końca 2 uderzenia, może 3, może 100, a przekopałeś już 900. Także z tą refleksją cię zostawiam. Sub, łapa w górę i do następnego. Cześć!